Dzień dobry, szczęść Boże. Bardzo serdecznie pozdrawiam wszystkich na Prostych Słowach. Mamy Dzień Pański, niedzielę, dwudziestego piątego stycznia. Dziś, kochani, w kościołach na całym świecie czytamy Ewangelię z Mateusza z czwartego rozdziału, wersety od dwunastego do siedemnastego, w których to wersetach mamy opisany początek działalności Jezusa, czyli kończy trzydziesty rok życia i rozpoczyna swoją misję, która potrwa trzy lata. I miejsce, które wybiera, by rozpocząć tą publiczną działalność, głoszenie Królestwa Bożego, jest bardzo symboliczne. Jest zapowiedziane przez proroków. Chodzi o y, ziemię Zabulona i Neftalego przy Jeziorze Galilejskim. O co chodzi? Moi kochani, y, tysiąc sześćset lat przed Jezusem y, Izrael, wcześniej Jakub, wprowadza się ze swoją rodziną, dzięki swojemu synowi Józefowi, do ziemi Goszen, do Egiptu. Jest tam sprowadzony. I przychodzi Izrael ze swoimi dwunastoma synami. Tam mieszkają czterysta lat. Na początku jest świetnie, wszystko im się układa. Są szczęśliwi i bogaci. Później, kiedy się rozrośli, jako cały naród izraelski, byli przez Egipcjan prześladowani. I czterysta lat po tej wprowadzce do Egiptu następuje ten okres uciemiężenia i pod wodzą Mojżesza wychodzą już z Egiptu jako z miejsca niewoli. Nie sukcesu i biznesu, ale jak na początku, ale niewoli, jak właśnie pod koniec. I pod wodzą Mojżesza cały ten naród wychodzi, moi kochani, do ziemi obiecanej. I kiedy tam przychodzi już po czterdziestu latach, jest ziemia kananejska podzielona na te dwanaście pokoleń. Ponieważ oni się trzymali jako ta rodzina Izraelitów pochodząca właśnie od Jakuba, od Izraela, że oni szanowali to, kto od kogo pochodzi. Mamy te, te dwanaście, tych dwunastu braci i każdy wiedział, że ten pochodzi od Neftalego, ten od Beniamina, ten od jeszcze innego brata. I moi drodzy, wchodzą do tej ziemi kananejskiej i jest podział tej ziemi na dwanaście części. I gdzieś daleko, daleko na północy dostaje ziemię syn, to znaczy pokolenie Neftalego i pokolenie Zabulona. Bardzo daleko na północ, właśnie przy samym Jeziorze Galilejskim.
I moi kochani, w tradycji ta ziemia okazuje się, że jest ziemią najmniej, można powiedzieć, zamieszkałą przez pobożnych ludzi. Jest nazywana pogańska część Izraela. Wszystkie te inne części, dziesięć, tam fajnie wiara się rozwijała, a w tych dwóch bardzo słaba. I dlatego nazywano to Galilea Pogan, że te dwa pokolenia były jakieś takie słabsze w wierze i akurat oni dostali tę ziemię i wszyscy oni mówi, o nich mówili, że to jest najsłabsze statystyki, można powiedzieć. Jakby tak yy, zobaczyć, zmierzyć, i, i, ile osób chodzi do kościoła, ile osób przystępuje do komunii, tak żartem, no to tam by były najmniejsze te ilości, te statystyki by były najgorsze. I prorok Izajasz zapowiada, że właśnie na tych ziemiach, na tym ugorze wiary rozpocznie się działalność Mesjasza. Prorok Izajasz tak zapowiedział, że Galilea Pogan ujrzy światło wielkie. Ziemia Neftalego i Zabulona zostanie nawiedzona przez Mesjasza i tam wzejdzie światło dla całego Izraela. Od tamtej ziemi, która jest w kryzysie wiary, rozpocznie się wielki ruch, oświecenie, rozpocznie Mesjasz swoją misję, która nie tylko później na dziesięć pozostałych pokoleń się rozrośnie, ale na cały świat. I moi drodzy, Jezus w dzisiejszej Ewangelii właśnie wypełnia to proroctwo. On zamieszkuje tam na pograniczu ziemi Zabulona i Neftalego, w tej Galilei Pogan, i tam rozpoczyna swoją działalność. Tam zaczyna mówić kazania, tam powołuje apostołów właśnie z tego terenu, moi kochani, gdzie ta wiara jest bardzo niziutka, najsłabsza. Tam odszukuje swoich uczniów, którym daje Ducha Świętego i dzięki niemu są najmocniejsi, najsilniejsi. Ze najsłabszego regionu robi się centrum, moi kochani, rewolucji Jezusa Chrystusa. I y, ciekawe też jest tłumaczenie nazw. Y, Neftali y, to dar, a Zabulon to walka. I y, bibliści właśnie tak tłumaczą, że to są ziemie, y, które dostaną kiedyś wielki dar od Boga i tym darem jest właśnie Mesjasz, Jezus. Faktycznie się zrealizowało, że Zabulon dostał y, ten dar Syna Bożego. I tam do, będzie dokonywała się walka. Walka dobra ze złem, walka ciemności ze światłem. I właśnie rozpoczęcie działalności Jezusa jest zrealizowaniem tego proroctwa. I pięknie się wypełniają te imiona prorocze Zabulona i Neftalego, że akurat na tej ziemi właśnie przychodzi dar Boży, Mesjasz rozpoczyna swoją działalność i zaczyna się walka o duszę, walka o zbawienie, walka o to, aby z ciemności wyciągnąć człowieka ku światłu. Ku światłu. Moi kochani, niech Pan Jezus, który wybrał to, co najsłabsze w Izraelu, najgorsze ziemię, najniższe statystyki wiary, niech działa tak i dzisiaj i niech wchodzi w nasze najciemniejsze sfery, najtrudniejsze sprawy. On nie wybiera sielanki, nie wybiera pałaców, nie wybiera tego, co już jest poukładane, zdrowe, czyste. On idzie tam, gdzie trudne. Jego pociąga to, co wymagające, gdzie trzeba stoczyć walkę. Więc zaproś też Jezusa do tych swoich regionów, do tych swoich ziem w Twoim życiu, gdzie potrzeba zwycięstwa. I Jezus jako dar z nieba przyjdzie i przyniesie to zwycięstwo. Pan z Wami. Niech Was błogosławi, niech rozpowszechnia się Ewangelia Jezusa Chrystusa właśnie przez zwycięstwo w najsłabszych sferach naszego życia i w najtrudniejszych miejscach. Niech rozpowszechnia się na cały świat. Chwała Bogu, Boga, Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen. Dobrej niedzieli.